To jest restauracja, której specjalnością jest dziczyzna. I tak jak nie jestem największą fanką dziczyzny na świecie, to muszę wam powiedzieć, że dania serwowane tutaj są absolutnie genialne. Mięso rozpływa się w ustach, wszystko jest podane w sposób absolutnie przepiękny. I to będziecie wiedzieli tylko z mojej opowieści, ponieważ dzisiaj zamówiłam deser.
Dzień dobry, pani Beato.
Dzień dobry. Co pan ma w tym pięknym naczyniu?
Mus z gorzkiej czekolady, z konfiturą z mirabelki i czarnego bzu. Do tego carpaccio z owoców i sos truskawkowy.
O rany, no wygląda to pięknie, absolutnie.
Do tego podamy wino musujące zaserwowane metodą sabrage. Jest to efektowne otwarcie wina musującego poprzez ścięcie szablą szyjki butelki.
Bez żadnego szkła w środku, niczego, ciach, szybko, niczym chirurg.
Dokładnie.
Niech pan pokaże, jak to wygląda, bo widziałam to tylko w telewizji kiedyś. <laughs> O mój Boże.
Wystrzałowa niespodzianka.
Bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że będzie smakować też inaczej.
Życzę smacznego.
<laughs> Dziękuję. Okej. Przepyszne. Chcę wam powiedzieć, że desery dorównują wytrawnym daniom, które są tutaj serwowane. I też cały anturaż tego podania, ten klimat, te wnętrza, to jest spójne. Myślę, że trudno uzyskać taki efekt, żeby wszystko było na najwyższym poziomie, żeby wszędzie każdy szczegół był dopracowany. I tutaj to się udało.